Dzień dobry. Tak jak zapowiedziałem w moim ostatnim odcinku, będąc na cmentarzu na Szczecińskiej, że wybieram się na południową część Łodzi i odwiedzę tutaj kilka cmentarzy. No i tak właśnie się stało. Znajduję się na ulicy Rzgowskiej, na cmentarzu pod wezwaniem Świętego Franciszka. Te dwa, które odwiedzę w pierwszej kolejności, czyli cmentarz Świętego Franciszka i później pojadę niedaleko na ulicę Kurczaki, to są dwa cmentarze, które były dopuszczone podczas okupacji do pochówku Polaków. Wyłącznie chowano tutaj Polaków. Zresztą ta dzielnica, która, w której się znajduje Chojny, ona była taka uboga i Niemcy planowali właśnie, żeby wszystkich Polaków zepchnąć tutaj z centrum Łodzi, żeby ich zasiedlić właśnie w tej części południowej Łodzi. Stąd też te pochówki na tych dwóch cmentarzach. Znajduję się przy grobie pana profesora Czesława Swirty. Pan profesor skończył studia na Wydziale Operatorskim i pod koniec lat pięćdziesiątych już działał jako operator, a w latach osiemdziesiątych był dziekanem wydziału tej, tejże instytucji. Pan Czesław był operatorem filmu, takiego serialu Ucieczka, wycieczka. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie taki serial młodzieżowy. Detektywi na wakacjach. Również tam pan Czesław był autorem zdjęć. I taki film, który ja lubię i sobie cenię, to jest film Rycerz w reżyserii Lecha Majewskiego. No taki troszeczkę w takiej tonacji poetyckiej. Lubię taki ten typ właśnie kina. Z cmentarza na ulicy Rzgowskiej przenosimy się na ulicę Kurczaki. Ta nazwa wzbudza rozbawienie moich koleżanek z firmy, bo akurat tak się składa, że na tej ulicy znajduje się taki duży nasz biznesowy partner, którego odwiedzam. Jak wspominam właśnie, że muszę jechać na Kurczaki, załatwić jakąś sprawę, no to dziewczyny się śmieją przez telefon. Popularny cmentarz na Kurczakach, tak? Łodzianie tak go nazywają, choć nazwa no to oczywiście jest cmentarz pod wezwaniem Świętego Wojciecha. Na terenie cmentarza na Kurczakach znajduje się ten pomnik ofiar dzieci Łodzi z różnych obozów przesiedleńczych, obozów wychowawczych, takich obozów pracy, jak znajdował się na Przemysłowej, ale nie tylko, tam na Strzelców Kaniowskich. Ojej, dużo by wymieniać takich miejsc. Obóz germanizacyjny również. Los dzieci łódzkich był naprawdę Nie do pozazdroszczenia. Trzeba pamiętać, że to nie była generalna gubernia, to, to był kraj Warty, czyli teren Litzmannstadt, jak nazywano Łódź podczas okupacji. Został wcielony do, właśnie do, do, do Rzeszy, tak? Stąd też Polacy byli tutaj nie obywatelami kategorii drugiej, ale trzeciej albo czwartej. Już nie będę mówił, jakie restrykcje, jakie ograniczenia obowiązywały. No i między innymi też właśnie ten taki srogi los, który spotkał te niewinne dzieci. Na cmentarzu na Kurczakach odwiedzam tylko jedną osobę, ale za to jaką osobę? To jest prawdziwy człowiek renesansu, jeśli można tak powiedzieć, czyli wszechstronnie uzdolniony, o wielu talentach. Człowiek, pan profesor świetnie wykształcony, ukończył łódzką filmówkę na wydziale operatorskim, ale nie tylko, bo też Akademię Muzyczną w takiej specjalizacji właśnie tam dyrygentury. Pan profesor Leszek Orlewicz to jest tak, i reżyser, i scenarzysta, i kompozytor muzyki do stu filmów co najmniej, i, i, i animacji. Także tak jak powiedziałem, no naprawdę bardzo, bardzo wszechstronny człowiek właśnie w dziedzinach sztuki filmowej. Tu trzeba wspomnieć, że w latach dziewięćdziesiątych pan profesor zakupił taki, taki system montażu nieliniowego Avid. Ja już wspominałem chyba o tym systemie, będąc na Camerimage. Mówiłem o panu Walterze Sko- Scotcie Marchu, bo to w zależności jak czy będziemy po angielsku, czy po niemiecku wymawiali to nazwisko. On napisał świetną książkę, taką, taki klasyk w tej dziedzinie, jeśli chodzi o montaż filmowy. Pan March wspomina o tym, że mm, właśnie takie największe sławy reżyserskie były bardzo przywiązane do tego systemu. Jak później weszły jakieś tam nowoczesne technologie, to wielu z nich jeszcze pozostawało właśnie przy tym Avidzie. Dawał takie świetne efekty, że film Angielski Pacjent, pamiętacie Państwo ten sławny film, gdzie właśnie za montaż przy użyciu tego systemu otrzymał chyba pan, pan Walter właśnie tego Oscara. Nie wiem, ten dwa tysiące dwudziesty rok jest jakiś trochę pechowy dla, generalnie dla ludzi, nie tylko filmu. To chyba pokłosie kowida, tak mi się wydaje. No nie będę tutaj, że tak powiem, dywagował. Jako ciekawostkę chciałbym Państwu pokazać tutaj na cmentarzu Świętego Wojciecha pochowany jest król Cyganów, Kwiek Bango. Żył lat sześćdziesiąt sześć. W tej części południowej Łodzi mieszkało właśnie bardzo dużo Cyganów. Jeszcze dzisiaj będziemy oglądali kilka grobów na innym cmentarzu. Ale tu na chwilę się zatrzymam, bo przypomniał mi się taki film z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, film amerykański, zatytułowany właśnie nie inaczej jak Król Cyganów. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo ten film. Tam na, debiutował, to był debiut filmowy Erika Robertsa, brata Julie Roberts. Ten film mi się tak spodobał, w przeciągu kilku dni obejrzałem ten film chyba dwu albo trzykrotnie nawet. No to jest magia kina. Stąd też właśnie jak zobaczyłem ten grób Króla Cyganów, no to to mi się przypomniało. Polski film natomiast naj, najbardziej znany dotyczący tej tematyki, no to jest oczywiście Papusza Krauzego i jego żony z dwa tysiące trzynastego roku, o ile dobrze pamiętam. To był film biograficzny o poetce właśnie romskiej, Papuszy. I tą rolę właśnie tej cyganki zagrała Jowita Budnik, o ile się nie mylę. Lata dziewięćdziesiąte, czyli ten wczesny okres transformacji ustrojowej, to nie jest tylko czas, kiedy masowo upadały kina, bo rzeczywiście w latach dziewięćdziesiątych łódzkie kina po prostu wszystkie szły kolaps. To też jest czas upadku poczucia bezpieczeństwa. W tym, w owym czasie gangsterzy mieli się najlepiej. Tam w porozumieniu z dopiero co powstającą policją, e, politykami, światem, e, ten świat przestępczy po prostu kwitł. I, i to, no tak jak mówię, gangsterzy się mieli, to były złote, złote czasy gangsterów łódzkich. I też było masę różnych takich zuchwałych, okrutnych napadów, porwań. E, jednym z takich wydarzeń to było zastrzelenie małżeństwa cygańskiego. I to jest właśnie tutaj ten okazały grób, to jest tych państwa, którzy zginęli od kul jakichś bandziorów. Przenieśliśmy się na Rudę Pabianicką. O, to jest bardzo ciekawe miejsce. Kiedyś to było miasto, po prostu osobne miasto. <laughs> Mało tego, że miasto to jeszcze miasto, które miało tor wyścigów konnych. No, <laughs> bardzo ciekawe miejsce. Ja już w jakimś innych moich materiałach się pojawiały miejsca z Rudy Pabianickiej. Ale dzisiaj właśnie chciałbym może nie skupić się na samym mieście, tylko ciut opowiedzieć o cmentarzu ewangelicko-augsburskim, na którym właśnie się znajduje przy ulicy Sopockiej. Nie jest to wielki cmentarz, on jest mały. Przeważają groby katolików, to nie da się ukryć. Tam od pewnego czasu pozwolono właśnie na pochówki. No i te groby Polaków tutaj wyznania rzymskokatolickiego zdominowały ten cmentarz. Choć pozostały jeszcze właśnie te stare nagrobki, takie bardzo okazałe, a poza tym <clears throat> na tym cmentarzu też są pochowane, ekshumowane szczątki z cmentarza z ulicy Felsztyńskiego. Cmentarz Wiznera, tak chyba się nazywał. Miałem kolegę, który mieszkał na ulicy Pięknej, właśnie kiedyś mnie zaskoczył, mówi, chodź do parku na cmentarz. Ja mówię, jak na cmentarz i do parku? On mówi, tak, bo tu cmentarz był. Mówi, pokazywał mi jakieś tam pozostałości właśnie nagrobków na trawniku. I dzięki właśnie <laughs> temu dowiedziałem się, że tam był również cmentarz niemiecki.
To nie jest pierwszy przypadek, gdzie właśnie tak się likwiduje te cmentarze, a na tych miejsca powstają, nie wiem, jakieś place zabaw, chociażby tak jak jest na Teofilowie, wiem, gdzie był cmentarz i gdzie w tej chwili właśnie są postawione jakieś tam huśtawki. Ale nie o tym. Będę właśnie tutaj szukał grobów dwóch aktorek. Nie uniknąłem kłopotów i problemów w odnalezieniu grobu, tego, przy którym stoję, takiego skromnego, ale naprawdę przyznaję się, że się tym razem się zaciąłem. Bardzo, bardzo mi zależało na tym, żeby odnaleźć tą mogiłę. Pani Krystyna Stypułkowska-Smith, zapamiętana przez wszystkich wielbicieli polskiego kina z kreacji Pelagii, tak się nazywała ta filmowa rola w filmie Niewinni Czarodzieje. Towarzyszyła tam Łomnickiemu, który grał Bazylego, i oni ta, no młodzi ludzie, tak? W tym czasie bardzo młodzi ludzie. Oni toczą ze sobą taką naprawdę rozmowę na wysokim poziomie, tam takiego zniuansowana, tam e, metaforyczna i taka naprawdę wyszukanym językiem i takim, ale to wszystko było takie delikatne. Film ma swój nastrój, jest bardzo poetycki. Można go oglądać spokojnie teraz i wydaje mi się, że każdy młody człowiek coś tam dla siebie w tym filmie odnajdzie. Pani Krystyna Stypułkowska, no naprawdę osoba światowa. Ona trochę tak trafiła do filmu, no nie powiem przypadkiem, ale to były takie czasy, że często do ról kobiecych zatrudniane były młode dziewczyny, atrakcyjne, piękne kobiety. Gdzieś, zobacz, ktoś ją, ktoś kogoś tam dostrzegł na basenie, powiedzmy, nie wiem, zobaczył zdjęcie w jakiejś kolorowej prasie, chociaż ta kolorowa prasa nie była taka bogata jak dzisiaj. Ją dostrzegł Bogdziewicz w momencie, kiedy ona pracowała jako tłumaczka. W owym czasie do Polski były zapraszane takie wielkie nazwiska jak Yves Montand czy René Clair. I właśnie pani Krystyna, przez to, że ona była absolwentką romanistyki i świetnie posługiwała się również językiem francuskim, no to służyła tam jako yy, tłumaczka. No i do, dostrzegł ją Bogdziewicz. No, <laughs> chyba wydaje mi się, że kierował się urodą, bo była wyjątkowo ładna dziewczyna. I zaproponował jej taką rolę epizodyczną w jakiejś kom- swojej komedii. Chyba to były Kalosze Szczęścia bodajże, ale <clears throat> jeżeli się pomyliłem, to proszę mi wybaczyć. I dalej się już tam potoczyła jej kariera, krótka kariera filmowa, bo trzeba przyznać, że do końca chyba lat osiemdziesiątych, sześćdziesiątych, przepraszam, grała jeszcze gdzieś tam w filmach, nawet we Włoszech zagrała w jakimś filmie, bo ona wyjechała do Włoch, zrezygnowała z kariery aktorskiej, już tylko się poświęciła temu swojemu wyuczonemu zawodowi. Wyjechała do Stanów, tam chyba poznała, bo to jest dwojga nazwisk pani jest, Stypułkowska-Smith, czyli chyba to jest po małżonku, ta druga część.
I rozwiodła się, wróciła do Europy, chyba do Francji, do Paryża. Potem z powrotem jeszcze wróciła raz do, do Stanów. W Stanach pracowała, uwaga, w, Depa- w Departamencie Stanu U S A, no kurczę. Zmarła w Arlington. Arlington jest niedaleko Washington D C. Miałem okazję tam być w ubiegłym roku. I prochy pani Krystyny i chyba jej mamy, nie chcę tutaj skłamać, bo tego nie sprawdziłem, ale tak patrzę po roczniku, że tak by to wyglądało, zostały sprowadzone właśnie do Polski i w ubiegłym roku na jesień zostały pogrzebane właśnie w tym miejscu, w takiej bardzo skromnej mogile. Szkoda, że mam tak daleko, bo chętnie bym tutaj właśnie przyjeżdżał i zapalał pani Krystynie jakąś lampkę. Zaraz Państwu pokażę, to tutaj są takie okazałe groby cygańskie, z racji tego właśnie, że na południu Łodzi, o ile pamiętam, właśnie w okolicy gdzieś tam Górniaka, rynku na Górniaku, była taka ulica, jedna czy dwie, gdzie mieszkało bardzo dużo właśnie Cyganów. I stąd też no, w ich tradycji jest stawianie takich bardzo okazałych grobów, jak tutaj Państwo macie teraz okazję oglądać. Nie lubię przyznawać się do porażek, a tak muszę uczynić tym razem. Poszukiwałem grobu pani Joanny Stasiewicz. Znalazłem grób o, o tym nazwisku. Prawdopodobnie to mogą być pani Joanny teściowie, bo ona z domu jest Ignaciuk. Pani Joanna opuściła nas e, niedawno, w dwa tysiące dwudziestym roku. Przegrała walkę z rakiem. Była to aktorka, e, lalkarka, e, wieloletnia e, pracownica naszego e, sławnego teatru lalek Arlekin. Co dla mnie najważniejsze, to ona była również aktorką dubbingową właśnie dla łódzkiego Semafora, dla bajek. Pingwin Pikpok. Ten głos taki, <laughs> ojejku. Ja już opowiadałem troszkę o pingwinie Pikpoku, bo on ma swoją taką figurkę zlokalizowaną przy kąpielisku Fala w Parku Zdrowie. W moim tam takim materiale, kiedy odwiedzałem właśnie figurki tych bohaterów bajek Semafora. I nie tylko, bo jeszcze trzy misie, pamiętacie Państwo, też trzy misie właśnie. To jeden miś to był głos właśnie pani Joanny. Szkoda, żałuję, naprawdę żałuję, że nie znalazłem tego grobu. Jeżeli ktoś z Państwa jest stąd, mieszka blisko Sopockiej, był na pogrzebie, znał panią Joannę, to jakby pod moim filmem gdzieś załączył zdjęcie tutaj grobu z jakąś lokalizacją, to byłoby bardzo, bardzo miło. Jeszcze nie opuszczamy Rudy Pabianickiej. No nie wiem, mamy jakiś taki sentyment do tego <laughs> miejsca. Świadomość tego właśnie, że to było osobne miasto, <laughs> miało swoje parafie. I tak ten cmentarz świętego Józefa Oblubieńca powstał na początku dwudziestego wieku. I on został przekazany tutaj, bo to chyba była też własność prywatna ten teren, właśnie parafii świętego Józefa.
I na tym miejscu, na, tych, na tym cmentarzu też ponoć się zachowało właśnie, ciężko mi teraz tutaj odszukać, ale groby jeszcze tych dawnych mieszkańców Rudy Pabianickiej. Takim punktem, który od razu rzuca nam się w oczy, to jest właśnie ten pomnik kamienny, który jest zwieńczony właśnie krzyżem, powinien być zwieńczony krzyżem. Nie wiem, czy on się tam ułamał. Tak mi się wydawało, że tam poprzednio był krzyż. Poświęcony jest ten pomnik Tadeuszowi Kościuszce i Bartoszowi Głowackiemu. Jak Państwo widzicie, tutaj ta inskrypcja nas o tym informuje, ale również są jakieś też płyty dedykowane innym naszym bohaterom wojennym. Znajduje się obok grobu pana Piotra Janczerskiego, a w zasadzie pana Piotra Janika. Janczerski to jego pseudonim artystyczny. Te opolskie dziołchy, wielkie paradnice, kazały se poszyć czerwone spódnice, sialala, sialala, la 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 i tak dalej, i tak dalej. No to ten przebój jeszcze był modny w latach siedemdziesiątych, on tak wracał. Ale dlaczego akurat w naszej wycieczce nie pominąłem tego grobu? Pamiętacie Państwo, mogę datę pomylić, chyba to jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok, Jerzego Passendorfera, film Mocne Uderzenie. No to takie tam o, o, o grupach big beatowych, czy powiedzmy rock'n'rollowych. No i oni tam się pojawiają właśnie, oni, to mam na myśli zespół, nie wiem właśnie, czy on był w niebiesko-czarnych wtedy, czy to już był zespół No to co, ale w każdym bądź razie jeden z tych zespołów tam się w tym filmie pojawia, gdzie jeden z wokalistów jest właśnie pan Piotr. Pan Piotr również należy wspomnieć, no bo on był i reżyserem, szczególnie reżyserem takich widowisk plenerowych, ale to już w późniejszych latach. Pisał też takie, pisał scenariusze dla, dla jakichś programów takich dla dzieci, teksty piosenek. A jego właśnie kariera zaczęła się w Niebiesko-Czarnych, a następnie założył właśnie ten zespół No to co, znany z tych opolskie dziołchy. Z tej piosenki nie tylko. To były takie pierwsze polskie teledyski, można powiedzieć, bo nie wszyscy mieli okazję oglądać koncert w Opolu na żywo, ale te piosenki, które zdobyły uznanie publiczności, a niewątpliwie takim była ta piosenka właśnie, którą śpiewał pan Piotr, No to później była w formie tak jakby teledysku. No i tam nasi chłopcy tutaj z gitarami tam kolorowymi, w kolorowych takich ubraniach ludowych, gdzieś tam na sianie, gdzieś się turlają i tak dalej, i tak dalej. No to to się wszystko wpisało w taką hasło wtedy takie propagowane, żeby polska młodzież śpiewa polskie piosenki. Że oni się tak fajnie wpisali właśnie w takie oczekiwania tutaj naszych rządzących. I przez to no, byli promowani, no nie da się ukryć, mieli łatwość tam wydawania płyt, potem powstawały kolejne przeboje, choć nie, nie wolno im odmówić tego, że to były tak melodyjne, tak łatwe do zaśpiewania. To było takie połączenie muzyki folkowej z bluesem, trochę, trochę z jakimś takim jazzem nowoorleańskim. No taka dziwna mieszanka. Znajduje się przy grobie Józefa Łodyńskiego, aktora urodzonego w Łodzi i tamże zmarłego. Pan Józef był bardzo długo związany z naszym teatrem imienia Stefana Jaracza. No do samej śmierci można powiedzieć. Twarz pana Józefa jest rozpoznawalna. Zagrał w bardzo wielu filmach. Zagrał w Chłopach, zagrał w Pociągu na przykład takiego jakiegoś tam policjanta po cywilnemu i tu go zapamiętałem. Ale najbardziej chyba pamiętamy go z roli agenta Gestapo Wasiaka w, w Stawce więcej niż, większe niż życie. Aha, jeszcze jeden taki, jeszcze jedna taka rola, gdzie właśnie pan Józef mi zapadł w pamięci. Pamiętacie Państwo tą wspaniałą komedię, jak rozpętałem drugą wojnę światową z Kociniakiem w roli głównej, gdy podczas tych jego tam wojennych perypetii trafił na jugosłowiański statek. <laughs> I tam taki palacz wychudzony, wybrudzony w tym takim pyle węglowym, no to właśnie to był pan Józef Łodyński. Pana Józefa mieliśmy okazję również zobaczyć w Hubalu, w Ogniomistrzu Kaleniu, w czym jeszcze? Baza Ludzi Umarłych, w, w Koperniku. No wiele, wiele filmów bym tutaj musiał wymieniać. Ale o, jeszcze jeden mi się film teraz przypomniał, Orzeł. Tam grał jakiegoś mata, taką rolę, która no też nie można powiedzieć, żeby to była rola zupełnie tam taka trzecioplanowa. Wcale mnie nie zdziwiło, kiedy zapytałem tutaj na cmentarzu taką panią, która na oko wyglądała tak na lat czterdzieści, o grób państwa Framerów. I ona tylko wzruszyła ramionami i powiedziała, że nie wie. Natomiast jak zatrzymałem panią już taką starszą, nawet ode mnie starszą, i spytałem właśnie, gdzie są pochowani Państwo Framerowie, no to ona od razu powiedziała, tak, tak, proszę bardzo, tutaj właśnie w rogu cmentarza znajdzie pan tą mogiłę. No i po tych wszystkich tutaj wskazówkach już bez trudu dotarłem. Dla tego starszego pokolenia to państwo Framerowie no to byli znani, <laughs> dlatego że to była taka, obok tercetu egzotycznego, no to właśnie Framerowie to była taka para wokalna, małżeństwo śpiewające, które na jakichś imprezach, ja sam pamiętam jak to były, czy tam były jakieś urodziny, czy imieniny moich rodziców i schodzili się goście, no to wtedy na Bambino wrzucane były jakieś tam pocztówki dźwiękowe czy płyty i całe towarzystwo bawiło się, tańczyło do muzyki właśnie Framerów. Framerowie to jest, to jest pseudonim artystyczny. Pani Zos- Zofia nazywała się Szumer, a pan Zbigniew Frankiewicz. I z części tych właśnie nazwisk utworzono fikcyjne nazwisko Framer. Dlaczego tutaj przyszedłem i o tym Państwu opowiadam, bo film, sławny film Amator w reżyserii Kieślowskiego, tam Framerowie grają samych siebie. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie tą właśnie część filmu, gdzie się pojawiają, gdzie ta para małżeńska występuje. I jeszcze trzeba wspomnieć właśnie, że pan Framer wystąpił też jako śpiewający aktor w Sonacie Marymonckiej. To był taki film nakręcony na podstawie powieści Marka Hłaski. Przypominam sobie, że tam się pojawił pan Frankiewicz. Dzisiejsza nasza wycieczka dobiega końca. To były właśnie cmentarze na, zlokalizowane na południu mojego miasta. Teraz przenoszę się na przeciwległy kraniec, czyli na północ. No i tam chciałbym pokazać Państwu materiał, który wcześniej nakręciłem troszeczkę, kiedy było chłodniej, z cmentarza żydowskiego i dodam do tego cmentarz na Radogoszczu. Do zobaczenia.